Witamy Was bardzo serdecznie w Fotelu Bujanym. Przygotowałyśmy taką krótką serię rozmów na tematy, które są dla nas jakoś istotne, które widzimy, że pojawiają się w naszym gabinecie. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić na rozmowę o ADHD.
ADHD u osób dorosłych.
ADHD u osób dorosłych, bo to taki popularny teraz temat. Dosyć dużo już informacji zostało powiedzianych o tym. No ale Marta, powiedz, jak to jest? Czy ADHD to tylko bałagan w domu?
No właśnie, oglądając media społecznościowe, mam takie wrażenie, że ADHD to jest głównie spóźnianie się, bałagan, chowanie telefonu do mikrofali i na ten temat są filmiki. A tymczasem ADHD, i to trzeba uważnić, uważnić to, że jest po prostu cierpieniem w życiu dorosłym, zwłaszcza takie ADHD, które było nieleczone, albo ADHD, które się wychowało w rodzinie, która nie rozumiała, co jest dziecku.
Czyli tak naprawdę to coś dużo więcej i wcale mając ADHD nie trzeba mieć bałaganu w domu.
Nie trzeba mieć bałaganu w domu. Magda się do mnie uśmiecha, dlatego że ja mam porządek w domu, a jestem osobą z ADHD. Ale tu właśnie wkraczamy w taki temat, że osoba z ADHD, kiedy wychowywuje się w rodzinie osób, które potrafią normalizować, nie są mistrzami CBT-u, tak, terapii poznawczo-behawioralnej, ale stosują techniki, na przykład wieczorem przygaszamy światła, odkładamy rzeczy na miejsce. To są techniki, które znajdziemy w ćwiczeniach i w podręcznikach CBT-u na temat o pracy z osób dorosłych. Prowadzimy kalendarz, wpisujemy tam wszystkie rzeczy. Jeżeli mamy rodzinę, która uczy nas normalizować, a przede wszystkim daje nam pewne techniki i strategie radzenia sobie, to tak naprawdę ADHD nie musi wcale mieć takich objawów.
Okej, tutaj już mówisz trochę o rzeczach, które mogą nam pomóc, ale chciałam Cię jeszcze dopytać, czy jest coś, co powinno zwrócić moją uwagę, co się dzieje w moim zachowaniu, w tym, jak funkcjonuję, co mogłoby sugerować, że rzeczywiście powinnam sprawdzić, czy tego ADHD nie mam.
Wiesz, ADHD to przede wszystkim jest ogromna dysregulacja w kontekście emocji. To znaczy emocje osoby z ADHD, i można powiedzieć, że to jest jeden z głównych kryteriów diagnostycznych, po prostu idą do góry i do dołu w bardzo szybkim tempie przeskokowym. Nie mówię tu o depresji i manii, która jest przy chadzie, ale o tym, że ja się cieszę całym sobą, a potem smucę całym sobą i z jakiegoś powodu, patrząc na innych ludzi, dostrzegam, że ta siła moich emocji jest absolutnie nieadekwatna do tego, jak inni przeżywają, że ja kiedy przegram, nie wiem, w jakimś biegu, wyścigu, jak mam 8 lat, to po prostu zanoszę się płaczem, odchodzę od grupy i naprawdę nie jest to kwestia tego, że sobie nie radzę z emocjami, tylko ja ich mam po prostu za dużo. Więc jedna rzecz to jest ogromna dysregulacja emocji, druga to jest taka bardzo szybka przerzutowość, jeżeli chodzi o kończenie zadań, czyli ja zaczynam zadanie i naprawdę nie starcza mi koncentracji, żeby je dokończyć. Czyli bardzo dużo niedokończonych, a zaczętych projektów, tematów. Trzecią rzeczą jest tak naprawdę Doświadczanie takich nietypowych, ale przykrych też, czy trudnych relacji interpersonalnych, bo osoba z ADHD jest bardzo często, żeby nie powiedzieć zawsze, impulsywna. Czyli ona siedzi, kiedy szef pyta zespołu, kto to zrobi, i ja czuję, że on mówi do mnie, że ja muszę teraz zareagować, tak? A kiedy ja zareaguję, to ponoszę ogromną konsekwencję. Ze względu na dysregulację te relacje też są trudne, bo na przykład jestem osobą zmienną w związku, cieszą mnie rzeczy na zmianę, chcę kupować rzeczy, rezygnować z rzeczy i niestety często osobom z ADHD towarzyszą dość trudne doświadczenia w związkach. Jest to też, tak jak powiedziałam, właśnie silna impulsywność, przebogate, można powiedzieć, pozytywnie życie myślowe, ale też takie potwornie rozkręcone życie myślowe, to znaczy myśl za myślą rozkręca się w jakieś wielkie rozlesienia myślowe i jest to naprawdę bardzo wykańczające.
No właśnie, powiedziałaś o tych relacjach, o związkach, ale jeśli mówimy o takiej impulsywności, o takich też reakcjach, które czasami mogą być odebrane jako nieadekwatne, to prawdopodobnie mogę sobie wyobrazić, że to też dużo negatywnych komunikatów, które taka osoba słyszy.
Mówi się, że osoba z ADHD doświadcza 5 razy więcej negatywnych komunikatów niż powiedzmy osoba neurotypowa. I jest to prawda, bo usiądź, poczekaj, nie mów teraz, chwilę, posprzątaj to, rusz się, dokończ to. Niezliczona ilość komunikatów, które dostaje taka osoba. Najtrudniejsze jest to, że w tym dobrym serduszku <laughs> człowieka rośnie taka myśl, że coś jest ze mną nie tak. No bo jeżeli ja dostaję tyle komunikatów, a mój brat, siostra, kolega w pracy, no ktokolwiek ich nie dostaje, to znaczy, że obiektywnie coś jest ze mną nie tak. Więc bardzo częstym towarzyszem ADHD jest ogromnie niskie poczucie wartości. Takie poczucie, że jestem beznadziejna, czy oni na pewno mówią dobrze o mnie. I za niskim poczuciem wartości idzie bardzo krytyczny wewnętrzny głos, który czasami niestety jest jedynym motywatorem osoby z ADHD, czyli osoba z ADHD wchodzi w tę falę prokrastynacji i hiperskupienia, czyli nie, nie zrobię tego, absolutnie się tym nie zajmę, nie mam siły nawet o tym myśleć, a potem jak po prostu pendolino wciągają się w ten temat i są w stanie nadgonić bardzo wiele, czasem przegonić ludzi, którzy robili coś systematycznie, ale można powiedzieć, że po pierwsze z wiekiem te okresy hiperskupienia i tej nadaktywności są coraz rzadsze i coraz mniejsze, więc coraz więcej jest takiego rozlania, a po drugie, że ta hiperaktywność jednak nas bardzo dużo kosztuje, więc to dostawanie komunikatów 5 razy większych, no wyobraźmy sobie, człowiek startuje w tą hiperaktywność i jeżeli dostał tyle tych negatywnych komunikatów, to nie startuje w hiperaktywność z taką myślą, wow, super, ale ja szybko biegnę, wow, przegoniłam tych, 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 zdobyłam takie i takie nagrody, wykształcenie. Nie, on myśli, Boże, może ja ich dogonię, a potem przegania ludzi, myśli na podstawie tych komunikatów negatywnych, które dostał wcześniej. Nie, to jest nieprawda, że ja to zrobiłem lepiej czy szybciej, przecież ja wiem, że ja jeszcze tydzień temu leżałem i zdychałem i nic nie robiłem.
Więc te negatywne komunikaty, można powiedzieć, sieją spustoszenie w człowieku, a są one dlatego, bo człowieka z ADHD trzeba naprawdę czasem po prostu zatrzymać fizycznie. Trudno, jak myślę, że jak rozmawiamy teraz, to czuję, że to nie jest taka frajda instagramerska, o, zostawiłam w mikrofalówce telefon, tylko to jest naprawdę realne cierpienie. Nie ma tu dużo wygłupów, chociaż rozumiem śmianie się z rzeczy, które są trudne.
No tak, bo oprócz ogromnej pomysłowości i twórczości w głowie tego człowieka dzieje się też dużo, dużo więcej. Tak myślę sobie, że to ważne, że powiedziałaś o tym, że osoby z ADHD też potrafią mieć taki hiperfokus, bo czasami słyszymy przy diagnostyce, ktoś mówi, a moje dziecko potrafi się skupić w domu i potrafi samodzielnie siedzieć i już wtedy rodzice mówią, okej, to może wszystko jest w porządku, może to nie ADHD. A tak jak powiedziałaś, nieleczone ADHD, też niezdiagnozowane, może prowadzić do wielu różnych napięć i do wielu różnych zaburzeń, prawda?
Tak, i tu w ogóle ważne jest, żeby powiedzieć, że leczenie ADHD wcale nie polega tylko na podaniu leków typu, nie wiem, Medikinet czy Concerta, tak?
Tak.
To leczenie ADHD to jest po pierwsze zdiagnozowanie tego u siebie, co samo już jest leczące, bo ja zaczynam uważniać, okej, dobra, to wynika z ADHD, to, że ktoś do mnie mówi z uczuciami i ja już mu chcę pomóc i mam po prostu tyle takich spalonych w sobie doświadczeń w życiu, to jest ADHD, to jest okej, czyli diagnostyka uważnia.
Tak.
Uważnia mnie to, że pracuję, czyli leczę ADHD, zaczynam pracować, idę na terapię na przykład w wyniku tego niskiego poczucia wartości, czytam książki, oglądam podcasty, rozwijam się, czyli leczę, to znaczy wiem, że to mam to zdiagnozowane i zaczynam radzić sobie z tym przez rozmowę, przez terapię, przez czytanie, rozwijanie się i taką psychoedukację, zwłaszcza że osoby z ADHD, jak wejdą w hiperfokus, mam ADHD, to wiedzą na ten temat miliard rzeczy, bo są super specjalistami w wąskim temacie w tej sytuacji.
No właśnie, czyli tak naprawdę to nie chodzi o to, że my coś zrobimy i to zniknie. I w tym sensie leczymy.
To nigdy nie zniknie, to będzie z nami do końca życia.
<laughs> No właśnie, to jest coś, co będzie nam towarzyszyć, coś, co musimy jakoś oswoić i nauczyć się z tym funkcjonować.
Tak właśnie jest.
Jeżeli widzisz, że w Twoim życiu pojawiają się jakieś objawy, symptomy, które mogą sugerować, że masz ADHD, jeżeli już masz diagnozę i wiesz, że jesteś osobą dorosłą, która ma ADHD, zapraszamy Cię serdecznie na serię spotkań w formie warsztatowej, 4 spotkania online, na których możesz dowiedzieć się więcej o tym, jak sobie radzić, jak odkrywać w tym siebie, jak nabyć umiejętności do tego, żeby w codzienności lepiej funkcjonować. Serdecznie Cię zapraszamy.